Witam, witam was widzowie z pierwszego odcinka z E F C.
Dwadzieścia sześć.
Dzisiaj zagramy sobie, yy, zaczynamy karierę piłkarską, więc yy, tutaj zacznę już po prostu sobie robić yy, imię i nazwisko i tak dalej. No a wam to chyba będę musiał przyspieszyć.
No i tutaj się zatrzymajmy.
Byłoby mi bardzo miło, gdybyście zostawili łapeczkę w górę i zasubskrybowali ten kanał z dzwoneczkiem, bo bardzo by mi to pomogło w rozwijaniu kanału. Wielkie dzięki.
No dobrze, ale więc y, zawodnika mam już skończonego i teraz będziemy sobie wybierali ym, ubranie. Ym, na początku rękawy będą y, y, rękawy krótkie, oczywiście koszulka y, obcisła, no i buty. Ym, widzę, że są jakieś fajne, stare. O, ale widzę też takie jedne fajne nowe. No to sobie je bierzemy. Bardzo mi się podobają. Są ok.
Na madrugada tu me prometeu que ia acabar comigo sentando. Agora vem com o papo que tá aqui, tá cheio de sono. Rouba a cena, tá cantando.
No dobrze, mamy już wybranego zawodnika, wszystkie atrybuty i takie inne, czy coś. Tutaj mamy wybrać historię. Droga na szczyt. Hmm. dwieście dwadzieścia trzy, taka niezbyt, taka niezbyt. Mamy też inne, mamy ręka ze złota, czyli bramkarz. Mamy kogo jeszcze? Mamy wschodzącą gwiazdę. Mamy własne, mamy czystą kartę tam gdzieś była. Hmm. Ja bym wybrał tą wschodzącą gwiazdę. Co tutaj jest? Napastnik, obrońca, pomocnik, napastnik, napastnik. Magik czy ściania? Chyba magik. Będę stawiał na Ronaldinho. Na taki Ronaldinho i typy. Ronaldinho niech będzie, a w sumie... Nie, no dobra, niech będzie Ronaldinho. Bierzemy. No i teraz waga. Hmm, ile tam? osiemdziesiąt? Niech będzie osiemdziesiąt cztery kilogramy, jak tam było? sto siedemdziesiąt dziewięć centymetrów. Niech będzie, będzie git. Teraz klub. Dobrze, my Polska. Coś z Polski losujemy sobie? Nie, nie losujemy. A w sumie mogę zalosować w zasadzie. Są dwa nowe loga, więc yy, klubów, więc no. Tak, losuję może za chwilę klub, jeszcze zobaczę jakie tam są. Dobra, losuję.
I mamy Zagłębie Lublin. Bardzo fajny klub, fajny. Mogło być lepiej, ale jest ok. Nie ma dramatu w zasadzie, więc jest fajnie. No i oczywiście standardowa czołówka. <laughs> Lepsza być nie mogła. W zasadzie można powiedzieć, że jest ona legendarna. No, zobaczymy sobie. Poczekamy. Hmm. Dobra, dobra. Jakoś sobie chłopaki piłkę podają. Podajcie proszę, pewnie widzicie kilka nowych twarzy. No tak jak zawsze. Coś tam mówi. Mamy trenera, więc yy, let's go. Zaczynamy karierę już oficjalnie. No i piszcie w komentarzach jakieś propozycje na karierę. Ja będę próbował je realizować. Let's go. No i jesteśmy już w głównym menu. Mamy tam jakieś od agenta wiadomości, no to sobie ją przeczytamy. Mamy za no jakieś tam napisy. Ja to już chyba każdy zna. I o ile grał ktoś w FIFA, więc no. Ehm, przywitam się z drużyną. Yy, powiedz wszystkim, że jesteś gotów, bo będziemy w tej, w tej karierze piłkarskiej stawiać na indywidualizm. Odbierzemy sobie może za chwilę styl gry. No jakieś tam wiadomości. Yy, a więc tak. Yy, jeszcze tylko tą wiadomość przeczytam. Okej, okej. No dobrze, coś tam napisane. Yy. No to przypiszę styl gry. Obowiązek piłkarza i takie tam, okej. Mm. O, nie ma już tych y, większości tego. Na przykład nie ma wirtuozyjnych. No dobrze, trudno. No to sobie weźmiemy. Y, będziemy tutaj stawiali chyba na dribbling. Weźmiemy sobie na dribbling. Mm, I no. Mm. Sprawdzamy agenta. Co tam mamy. No i przechodzimy za chwilę do pierwszego treningu. No a więc już tutaj jesteśmy na tym treningu. No o kurczę, jak to się zmieniło w tej Fifie? Jak ta FIFA się zmieniła? Bardzo ona inaczej wygląda, o wiele, wiele inaczej. Mamy linię strzału. Okej, jakoś zakumam. Rozpoczynamy trening. Ricky na treningu dbał o to, żeby wypaść na dobrej jakości, ponieważ był dopiero rezerwowym i miał wyjść na boisko dopiero w osiemdziesiątej minucie. Więc stawiał tutaj na dobrą jakość i mocne uderzenia w pierwszym meczu. No dobrze, a więc trening mamy skończony i zobaczmy, co tam dalej mamy. Bo mamy na pewno przed sobą mecz. Pierwszy mecz, w którym będzie debiut Rickiego.
Zobaczmy, zobacz. Występujemy w osiemdziesiątej minucie i przegrywamy zero do jednego. A więc zaczynamy. Ricky już od początku spotkania był gotowy na ataki przeciwnika, ale miał swój plan. Tutaj uwaga, mamy odbiór. Ricky. Ricky podaje. Co tam jeszcze się wydarzy? Dribbling. Ricky podaje. Uderzenie! Gol! I wychodzimy na y, dobre, bo mamy remis. Ricky pięknie podał, więc mamy gola. Co za uderzenie, co za wykończenie, co za podanie. Mamy to. Mecz skończył się jeden do jednego. Ricky od razu po meczu pojechał do domu i wziął prysznic.
Yeah, boy.
Po czym położył się do łóżka i poszedł spać. No dobrze, ale więc dzisiaj mamy mecz z Karal kimś. Ym, oczywiście zaczniemy od treningu, ale to wam już przyspieszę. No a więc zaczynamy za chwilę grać sobie mecz. Jeszcze zobaczę w ten traże, co tam jest. Zrobię szybkie ustawienia. Już możemy zaczynać. Więc let's go. Dotąd nie było żadnych akcji, ale przeciwnik w końcu wyprowadził kontrę. Pod, było podanie do środka pola, zawodnik dobrał w pole karne i szybkim wolejem strzelili gola. Do końca meczu nie było już żadnych okazji i Ricky przegrał niestety ze swoją drużyną razem mecz jeden do zera. Ostatni mecz więc przegraliśmy zero do jednego. I to by było na dzisiaj z dzisiejszego odcinka. Piszcie w komentarzach różne propozycje. No i do zobaczenia. Elo mordeczki.